Jak to jest zrobione, że dochodzi do koncertu orkiestry symfonicznej i ile elementów się na to składa? Za chwilę będę wyruszał do Jeleniej Góry, do Filharmonii Dolnośląskiej po krotale. A jak ten instrument wygląda i jaką rolę będzie pełnił w koncercie jedenastego listopada, zobaczycie już za chwilę. Filharmonia Dolnośląska. No i zaraz zobaczymy, jak wyglądają nasze krotale.
To wygląda tak.
Krotale to instrument perkusyjny o starożytnym pochodzeniu. Mamy talerzyki strojone chromatycznie, czym się oczywiście różnią od czyneli. Mogą mieć od dwunastu do dwudziestu czterech dźwięków o określonej wysokości. Talerzyki są ułożone równolegle do podłoża, troszkę na kształt cymbałów czy dzwonków, a brzmią one tak. Jesteśmy już w Opolu i wchodzimy do Filharmonii Opolskiej imienia Józefa Elsnera prosto na próbę.